Cześć i czołem, tutaj Adrian Rosicki. Dzisiaj przejdziemy sobie przez pewien temat, który zatytułowałem tutaj ODŻYWIANIE, emocje jako katalizator. Dwukierunkowy związek stanu metabolicznego i stanu psychicznego. Co to w ogóle właściwie znaczy? Żeby to w ogóle określić, przejdziemy sobie przez takie startowe pytanie w tym wszystkim, które brzmi tak. Dlaczego na jednych te same zalecenia działają lepiej niż na innych? I jest to zasadnicze pytanie, ponieważ ja sam sobie kiedyś je zadawałem, pytając siebie, dlaczego na kogoś działa to tak zajebiście, a na mnie to nie działa. Albo dlaczego na mnie to działa zajebiście, a dlaczego na innych to nie działa. I to jest pytanie, które nie tylko ja sobie zadawałem, ale również inni moi znajomi lub powiedzmy osoby z branży, które spełniają się tutaj zawodowo. I najczęściej odpowiedzią na to pytanie było to, że każdy jest indywidualny. Oczywiście, że tak. <laughs> Nikt temu nie przeczy. Właściwie ciężko to jakkolwiek podważyć. Tak, każdy jest w pewien sposób indywidualny. Tylko że ta odpowiedź na to pytanie nie rozwiązuje tematu i właściwie ta odpowiedź nie rozwiązuje tego zagadnienia. Więc trzeba trochę kopać dalej. I jeśli przyjrzymy się bliżej temu zagadnieniu i właściwie jeśli spojrzymy na to od trochę innej strony niż od strony wyroku, jaki dostajemy zaraz po urodzeniu, i mając na myśli wyrok, mówię tutaj o naszych genach, o naszej genetyce i tej cudzysłowiowej loterii, że każdy dostaje tutaj inny rozkład tych predyspozycji i każdy ma inne przeciwwskazania. Do pewnego stopnia to jest prawda i do pewnego stopnia ma to znaczenie, tylko w kontekście działania pewnych rzeczy na dane osoby. Tutaj nie chodzi za bardzo o genetykę i predyspozycję. Bardziej chodzi o ten potężny katalizator, który wymieniam w nagłówku, jakim są emocje. Ale nie tylko chodzi o emocje, chodzi o generalnie stan psychiczny, który oczywiście indukowany jest przez stan metaboliczny, ale działa to tutaj w dwie strony. Tu zawsze musimy się dopatrywać takiego dwukierunkowego związku, no bo ten dualizm jest w pewnym sensie motywem tego naszego świata i powiela on się absolutnie wszędzie, na każdej płaszczyźnie. A tutaj on jest bardzo dobrze widoczny. To, w jakich emocjach generalnie jemy dany posiłek, będzie determinować to, czy ten posiłek będzie nam służyć. I tak samo to, czy ten posiłek w ogóle z biologicznego punktu widzenia nam służy, będzie determinować to, jak będziemy się czuć. Więc o to chodzi w tym dwukierunkowym związku.
Idąc dalej, musi istnieć jakiś powód, dla którego osoby, które nie przykuwają większej uwagi do diety, czują się i wyglądają stosunkowo dobrze. Podczas gdy istnieją osoby, które mają dopiętą dietę i suplementację na 100%, a mimo to wciąż nie czują się i nie wyglądają tak dobrze, jakby mogli i by chcieli. I z moich obserwacji wynika to właśnie z faktu poczucia pewnego rodzaju luzu, który <laughs> indukuje dużo lepszy stan zdrowia w przypadku osób, które mniej przejmują się tym, co jedzą i ogólnie mniej przejmują się wydarzeniami w swoim życiu. I jeśli zrozumiemy właśnie to, że pewien rodzaj niskiego luzu na umyśle będzie determinować to, czy dane jedzenie będzie nam służyć, no to odkryjemy, że ta dieta, to odżywianie, ta suplementacja ma drugie dno. I jest to powód, dla którego tak bardzo badany jest w świecie naukowym efekt placebo. Tak? Dlaczego tutaj ktoś jest w stanie połknąć jakąś tabletkę, która nie zawiera nic poza sacharozą, a jest w stanie się dzięki temu uzdrowić. Inne przykłady placebo pokazują, że jeśli zabandażuje się, powiedzmy, nogę danej osoby, uśpi się tam osobę na kilka godzin i po wybudzeniu opowie się jej, że operacja przebiegła pomyślnie, mimo że operacji nie było, to ta osoba uwierzy. I powiedzmy ten konflikt, czy to złamanie, czy ta choroba zacznie się po prostu leczyć, czy wzrastać, w zależności od tego, na czym polegała ta choroba, czy to uszkodzenie. Tak więc efekt placebo jest potężny. Jeśli mówimy o efekcie placebo, no to mówimy tutaj o emocjach, tak? O wierze w coś, jak coś działa. Więc jeśli jemy dany posiłek z wiarą w to, że on nam będzie służyć, no to wysoce prawdopodobne jest to, że on nam będzie po prostu służyć. I vice versa. Ok? Więc jeśli mówimy o stanie psychicznym, to mówimy też o metabolizmie. No bo wysoki metabolizm będzie determinować w pewnym tego słowa znaczeniu wysoki stan psychiczny. Z kolei niski metabolizm będzie determinować niski stan psychiczny. Tutaj wszędzie można się dopatrywać tego dwukierunkowego związku, jak już wcześniej wspominałem. I generalnie jest tak, że wysoki metabolizm sprawia, że widzimy świat w trochę lepszych kolorach. Wynika to z różnych faktów i można to mierzyć na różne sposoby, ale generalnie zależności są tutaj bardzo oczywiste. I ogólnie rzecz biorąc, obecne odkrycia naukowe, które oczywiście nie są obecnymi odkryciami naukowymi, ponieważ te odkrycia mają co najmniej kilkadziesiąt lat, a założyłbym się, że te odkrycia są naprawdę sprzed 500, 1000 i pewnie 2000 lat, bo my ciągle odkrywamy to samo koło na nowo, ciągle dochodzimy do podobnych wniosków, interpretując tą samą rzeczywistość na inne sposoby, tak? Ale wnioski prędzej czy później są tak naprawdę te same. No i ogólnie rzecz biorąc, jest taki psychiatra, który wydał niedawno książkę i pojawiło się kilka artykułów na jego temat. Generalnie chodzi o to, że on promuje podejście, według którego za każdą chorobą psychiczną stoi tak naprawdę jakaś dysfunkcja na poziomie metabolizmu. I tu jest taki ciekawy cytat. Chociaż wiele osób uważa, że metabolizm to spalanie kalorii w cudzysłowie i jest związany z wagą, w rzeczywistości jest czymś znacznie więcej. Metabolizm to proces, którego wszystkie żywe organizmy używają do przekształcania pożywienia w energię lub budulec białek, błon i innych części komórek. Jest to fundamentalne dla definicji życia. Gdy występują problemy z metabolizmem, pojawiają się problemy w sposobie funkcjonowania komórek. Twierdzę, że dysfunkcja metaboliczna w komórkach mózgowych może wyjaśnić wszystkie objawy choroby psychicznej. Tak? I to jest obecny punkt widzenia psychiatry z Harvarda. Daje wiele do myślenia. I generalnie ten psychiatra z Harvardu, Chris Palmer, dzieli się poglądem na temat tego, że zaburzenia psychiczne są zaburzeniami metabolicznymi mózgu, gdzie temu dowodzić ma to właśnie ten cytat wyżej wymieniony. A wspólnym mianownikiem wszystkich chorób psychicznych jest niska energia komórkowa mózgu, definiowana jako hipometabolizm. Ogólnie hipometabolizm definiowany jest na różne sposoby, ale my mówimy tutaj o zaburzeniach psychicznych, nastroju, no i generalnie depresji, bo depresja to jest obniżony nastrój. Więc Palmer wskazuje na to, że obecne metody leczenia zdrowia psychicznego, obejmujące zarówno leki, jak i terapię, prawdopodobnie działają poprzez wpływ na metabolizm. Tak, <laughs> ogólnie nie da się wpłynąć na umysł, nie wpływając na metabolizm, jeśli mówimy o ingerencji związanych z lekami i terapiami też. I klasyfikowanie zaburzeń psychicznych jako odrębnych schorzeń jest po prostu mylące. Jest to akurat temat, o którym mówię od kilku lat i moi poprzednicy tak samo. Mówiłem o tym temacie od co najmniej kilkudziesięciu lat, ale ogólnie rzecz biorąc, tak ciche głosy jak mój czy innych specjalistów nie przebija się przez warstwę mainstreamu, jakkolwiek by to nie brzmiało, tak? Ale to, o czym mówię, sprowadza się do mantry, którą właśnie głoszę od kilku lat, która polega na tym, że umysł nie jest odseparowany od ciała. Nie wiem, jak prościej to ująć, aby ten przekaz był bardziej wymowny, ale myślę, że to jest wystarczające. Tak? Umysł nie jest odseparowany od ciała. I jeśli mówimy też o dwukierunkowym związku, czy nawet, jak na tym grafie wskazuje, trzykierunkowym związku, wysoki metabolizm sprawia, że postrzegamy świat bardziej przyjaźnie. No ale też nasz metabolizm determinuje naszą tolerancję na stres i wysokość tej tolerancji na stres. A także nasz metabolizm warunkuje produkcję hormonów płciowych. Z tym, że ten temat nie jest taki czarno-biały, nie jest zero-jedynkowy i nie jest przede wszystkim zamknięty.
Te zależności polegają na tym, że wysoki metabolizm sprawia, że postrzegamy świat bardziej przyjaźnie, wpływa również na naszą tolerancję na stres, ale też wpływa na produkcję naszych hormonów płciowych. Z kolei produkcja hormonów płciowych wpływa na naszą tolerancję na stres i też wpływa na to, że postrzegamy świat bardziej przyjaźnie. Więc to wszystko się przez siebie przebija. Nie? Tak naprawdę ten model, który tutaj opisuję, powinien być w jakimś 3D i najlepiej w formie animacji, ale to może kiedyś później to zrealizuję. Ogólnie rzecz biorąc, jest wiele rzeczy, które są najważniejsze. I często mówi się, że coś jest bardzo ważne, bo często mówi się, że coś jest najważniejsze. Tylko nie można na to wszystko patrzeć jak przez dziurkę od klucza, bo jeśli, jak już kiedyś wspominałem, stoimy zbyt blisko danego obrazu, no to może się okazać, że tak naprawdę nie widzimy całego oglądu, całej szerokości tego obrazu, tych szczegółów, ponieważ patrzymy na niego w pewnym sensie z odległości centymetra. Tak więc nie jesteśmy na to wszystko spojrzeć tak holistycznie. Tak? A jeśli spojrzymy na to jako całokształt, no to wyklarują nam się pewne rzeczy, które są naprawdę ważne, ale to nigdy nie jest jedna rzecz. Tu nigdy nie mówimy o jednej rzeczy. Jeśli możemy powiedzieć o jednej rzeczy, no to możemy to bardzo uogólnić do zagadnienia, jakim jest właśnie metabolizm. Tak? Ale to jest zbyt ogólne zagadnienie, aby rozpatrywać to w bardzo precyzyjnych tematach. Więc to, na czym najprawdopodobniej należy się skupić, jeśli chcemy tutaj być zdrowi psychicznie, no to oczywiście jest dieta, suplementacja. Tak, ale to nie jest wszystko, bo jeśli powołam się znowu na ten dwukierunkowy związek, no to okazuje się, że dieta nie wyczerpuje samego tematu, jeśli nie zadbamy tutaj o zdrowie psychiczne, nastrój i emocje, które mamy podczas spożywania posiłków, ale generalnie w ciągu dnia. Bo generalnie da się zmusić do tego, aby mieć pozytywne emocje podczas spożywanego posiłku, ale generalnie chodzi o to, aby czuć się dobrze cały dzień, cały tydzień. I najlepiej już zawsze, tak? Jest tak, że akceptacja i świadomość aspektów swojego życia lub swojej przeszłości, które powodują ból emocjonalny, może złagodzić podstawowe procesy fizjologiczne, które uniemożliwiają wzrost i rozwój. Dzieje się tak, ponieważ zestresowany organizm będzie chciał oszczędzać zasoby, a nie zwiększać funkcje metaboliczne. Dlatego depresja, zaburzenia psychiczne prawie zawsze charakteryzują się dysfunkcją jelit i lub stanem niedoczynności tarczycy. Przewlekły stres emocjonalny jest jednym z najpotężniejszych stresorów, jaki człowiek może doświadczyć. Jest to fakt. Między metabolizmem a stanem emocjonalnym jest na tyle silna zależność, że u osób, które opuszczają toksyczny związek lub porzucają niewdzięcznego pracodawcę, obserwuje się znaczne podniesienie temperatury ciała i tętna spoczynkowego. Więc konkluzja taka jest taka, że nawet najlepiej skomponowana dieta nie zagwarantuje Ci doskonałego zdrowia, jeśli nie zadbasz o swoje samopoczucie.
Jednakże <laughs> znowu wracamy tutaj do punktu wyjściowego, który polega na tym, że o samopoczucie nie da się zadbać poprzez samą medytację, tylko poprzez pracę nad metabolizmem. Więc bardzo chciałbym, żebyście zrozumieli ten punkt widzenia, który polega na tym, że ja nie narzucam wam konkretnej diety, czy modelu żywienia, czy skupianie się tylko na tej konkretnej dziedzinie życia, bo tu zawsze jest dwukierunkowy związek. I jeśli ktoś chce wejść w znacznie wyższy stan emocjonalny i wyższy stan psychiczny, no to zaczęcie od poziomu diety czy suplementacji, czy w ogóle wychodzenie na zewnątrz jest bardzo pomocne. Tylko jeśli zaczynamy pracować w tych wszystkich aspektach i dziedzinach życia, to nie możemy zapominać o tym, że no właśnie, że dieta rozwiąże nasze wszystkie problemy. No tak jak w Biblii napisano, lepszy jest kawałek suchego chleba jedzony tam, gdzie panuje pokój, niż wielka uczta w domu, w którym jest kłótnia. Tak jak mówiłem, <laughs> odkryto to pewnie 2000 lat temu, 2,5 w zasadzie, więc to nie jest nic nowego, ale my na nowo interpretujemy tą rzeczywistość, która jest na różne sposoby, różnymi miernikami i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że ogólna konkluzja jest tutaj jasna, a polega ona na tym, że trzeba dorosnąć do tego poziomu, aby uznać, że nie jesteśmy w stanie rozwiązać wszystkich naszych problemów i zadbać o nasze ogólne funkcjonowanie, o nasze wellness, czyli zdrowie i samopoczucie, poprzez skupianie się na jednej dziedzinie życia. To jest po prostu popadanie w skrajność. Ogólnie rzecz biorąc, jest tak, że da się skompensować inne braki w różnych dziedzinach życia poprzez maksymalizację jednej dziedziny życia, ale nie zawsze to działa. I najlepszym przykładem jest dbanie o sen. Jeśli zaniedbamy sen, to nie skompensujemy tego żadną dietą ani suplementacją, ponieważ te uszkodzenia wynikające z niedosypiania i niespania tyle, ile powinniśmy, albo tyle, ile nasz organizm potrzebuje, to te uszkodzenia będą się gromadzić w czasie. I tutaj najlepsza suplementacja nie pomoże. No i tak jak w tym cytacie z Księgi Przysłów, co ci po najlepszej diecie na świecie? Jeśli nie masz tego jednego potężnego katalizatora. Więc zostawię Was z tymi przemyśleniami. Jeśli mielibyście jakieś własne spostrzeżenia lub przemyślenia, śmiało się dzielcie w komentarzach. Jeśli jesteś zainteresowany współpracą w zakresie zwiększania swojego metabolizmu i zrozumienia, jak to wszystko działa, a także chciałbyś zwiększyć swój poziom testosteronu, no to kliknij link w opisie tego filmu, aby umówić się na rozmowę demonstracyjną z moim zespołem, dzięki której dowiesz się, czy w ogóle jest pole do manewru między nami do współpracy. To tyle. Udanego dzionka i do usłyszenia.